Co się z nimi stało?
Wysadziły się w tym domu i tam, kurwa, wyszedł mi potwór, kurwa, taki szybki.
I gdzie on poszedł?
Wyskoczył ze mnie i w krew pierdolił mnie.
To jak w obcym, tak?
No! Naprawdę wam mówię, wy tak wszyscy mieliście tam przy tych pierwszych razach. Kurwa, nie rozumiecie mnie? Kurwa, weźcie mnie, wypuśćcie, no co ja wam zrobiłem?
A powiedz mi, seksu...
Wariaty moje! Kurwa, ja chcę iść na melanż!
Ty uprawiałeś kiedyś seks, czy nie?
Zawsze tak jak kiedyś miałem, a nie teraz, kurwa, takie to...
Szymon, uprawiałeś kiedyś seks? Słyszysz?
Aha, miałem się wysadzić.
Szymon, uprawiałeś seks kiedyś?
Nie. Nigdy w życiu. No. Nigdy w życiu seksu nie uprawiałem. To jest szacunek czego? Materii nie odtrutej.
A konia waliłeś kiedyś, czy nie? Waliłeś kiedyś konia?
A zajebiście jeździmy sobie jak najwięcej, ale nie do koźla.
Tak, jedziemy.
Idziemy na bankomat. Wyrywamy go. Dom i kurwa co? Musimy to zrobić. Kurwa, rozumiecie to? Musimy to zrobić. Wszyscy, kurwa, jest zajebiście. Kocham was. My jesteśmy, kurwa, braćmi. Cieszę się, kurwa, z wami, że muszę zapłacić za swoje słowa. Będę płacił nie złotem, a lustrem odbicia waszego. Dobrze?
Dobrze.
Mechanika przetrwa. Hydra to my, ludzie. Matrix stworzony przez moje jajka. Dajcie, kurwa. <laughs>